Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jadę sobie zrobić włosy, więc bardzo się cieszę, to będzie na pewno dobry dzień. Ehm, dlatego właśnie mam kucyka, nie lubię się w kucykach na vlogu, ehm, ale bez sensu, wiecie, prostować, niszczyć je, jak zaraz będę je robić. Ehm, I nie mogę się już doczekać, więc um, tak jest bardzo, bardzo ciepło, już widzę, więc mam taką, taką cienką koszulkę i takie letnie spodnie zwiewne, żebym się nie ugotowała. Moi chłopaki jeszcze śpią, więc mogłam się na spokojnie ogarnąć. Zjadłam prawie całe śniadanie. Miałam bagietkę z awokado i z pomidorem i z szczypiorkiem, uwielbiam. I jeszcze mam skyra, którego jeszcze muszę zjeść. I to jest moje ostatnie odkrycie po prostu. Ja cały czas kupowałam te z Arli chyba. Tam są dosłownie dwa smaki, wanilia i truskawka, a ostatnio odkryłam właśnie te. I to są takie fajne smaki, to jest na przykład biała czekolada, mam jeszcze wanilię, malinę, passion fruit i one prawie nie mają em, tłuszczu, a mają bardzo dużo białka, więc tak jak nie usmażyłam sobie jajka do tego, y, do tej bagietki, bo nie miałam za bardzo czasu, czy myślałam, że nie mam czasu, ale się nawet wyrobiłam dosyć szybko, więc sobie po prostu białeczko zjem w takiej postaci. Poza tym jest tak ciepło, że nie wiem, jak to dzisiaj będzie z jedzeniem. Um, no, więc dzisiaj jadę robić włosy. Zaraz się zbieram. Mam nadzieję, że ładnie wyjdzie, bo planuję tak troszkę rozjaśnić. E, I zapraszam Was na dzień ze mną. Pomyślałam, że właśnie zrobię taki jedzeniowy dzień, e, co jem w ciągu dnia, a i trochę z Wami później porozmawiam o moich problemach z wagą, jeżeli Was to interesuje. No, a teraz szybko zjadam i za piętnaście minut muszę wychodzić, więc mam nadzieję, że jak nas razem zobaczycie, to moje włosy będą dużo ładniejsze. No i wróciłam. Włosy są absolutnie przepiękne, jestem zachwycona tym kolorem i tym, jak wyglądają. Po prostu nie spodziewałam się tego. E, zwłaszcza, że robiłyśmy teraz na całych włosach blond, więc normalnie miałam balejaż, a teraz nałożyłyśmy rozjaśniacz na całe włosy. No to było średnie uczucie, jak mnie tak mrowiła głowa, myślałam, że zwariuję. I potem wyszły takie piękne, wiecie, żółte.
Więc troszkę się wystraszyłam, <laughs> ale Ewa mówi, że spoko, tak miało być. I zrobiłyśmy tak, że przyciemniłyśmy górę. To i tak jest podobno jaśniejsze niż mój naturalny, ale żeby one właśnie tak naturalnie przechodziły w blond, żeby nie było, wiecie, tego odcięcia takiego i potem właśnie toner na resztę. Przepięknie. Jedynie można jeszcze troszkę na dole zobaczyć um, przebłyski tych moich poprzednich farb i tego wszystkiego. Um, ale mówi, że się pozbędziemy tego już w przyszłym, bo moje włosy w ogóle są mega oporne na blond i nie chciały się rozjaśnić i zawsze troszkę mamy z tym problemu, ale mówi, że zrobimy jeszcze tylko potem um, następnym razem właśnie tylko te doły, żeby je wyrównać ten kolor i już tylko toner. Mam nadzieję, że ten odrost mi się będzie tak podobał, żeby mój rósł i ładnie się właśnie blendował z tym i potem właśnie przechodził w blond, więc zobaczymy, ale jestem zachwycona, w ogóle jest tak gorąco, że zaraz muszę je podpiąć niestety, ale chciałam wam jeszcze pokazać właśnie, jak wyglądają, bo jestem zachwycona. I takie gładkie, do tego um, podcięłyśmy troszkę końcówki, żeby były takie zdrowsze, więc tak to wygląda. Bardzo się cieszę. Po drodze jeszcze skoczyłam do Nexta, bo miałam do odebrania um, spodenki Liama do uniformu szkolnego, bo całkiem zapomniałam, że jest ciepło i po prostu będzie mu gorąco w tych długich spodniach. E, a mają też krótkie, więc zamówiłam, wiecie, z um, dostawą na drugi dzień e, za darmo w sklepie. Odebrałam, jest gorąco, więc mi się nie chce jeść, więc zrobiłam sobie lody szybciutko, jak wyszłam. E, ostatnio męczę te lody non stop, pokazywałam wam na Instagramie. One są takie mm, przepyszne. Tu jest tylko truskawka, em, odżywka białkowa, solony karmel i mleko kokosowe i tyle. I to cała micha jest moja i ma tylko sto pięćdziesiąt kalorii, więc mm, ale sorry, ale zmrożone takie, wiecie, taki sorbet, więc chwileczkę może postać. Mam nadzieję, że się nie, roz, e, nie bardzo roztopi, bo chciałam jeszcze chwileczkę z wami porozmawiać, zanim się przebiorę i pójdę do jacuzzi. Jest tak gorąco, że muszę, po prostu woła mnie ta woda. <laughs> I e, mimo tego, że nie lubię tego, jak wyglądam, to spróbuję się wcisnąć strój kąpielowy z zeszłego roku. Muszę niestety podpiąć te piękne moje włosy i wskakuję do jacuzzi. Mm, ale bo właśnie chciałam z wami porozmawiać, tylko że um, właśnie o tej mojej wadze nieszczęsnej. Um, dlatego bardzo, bardzo chcę jechać do Polski, ponieważ mam masę badań do zrobienia. Niestety w Anglii um, podejście do pacjentów, nie narzekam, jeżeli chodzi o Liama, bo Liam też jest stałym klientem po prostu w szpitalach i tak dalej. Um, ale jeżeli chodzi o dorosłych, to e, Męczę się już z nimi od może dwóch lat, tak zaczęłam rzeczywiście um, chodzić do lekarzy, o co chodzi, że strasznie mi, że po prostu stoi mi waga, że nie mogę schudnąć i mam trochę innych jeszcze problemów przy okazji. Um, I pe- no pewnie zauważyliście, ale jesteście na tyle mili, że mi nikt nie zwrócił uwagi, że mogłabym schudnąć. Um, też nie pokazuję się niżej niż tak, jak się pokazuje, bo się po prostu źle z tym czuję. A najgorzej właśnie jest od brzucha w dół. A tutaj możecie tylko widzieć mój drugi podbródek. Um, ale tak jak mówię, jest, ja jestem cały czas na diecie, ja cały czas liczę kalorie um, i oni po prostu nie wiedzą, co mi jest. I mimo że sama im sugerowałam, czy mogą mi sprawdzić tarczycę, bo jak byłam um, przez jakiś czas u dietetyczki na diecie, to ona sugerowała, że wygląda na to, że właśnie mam nadczynność tarczycy, wszystko na to wskazuje, wszystkie moje objawy po prostu <laughs> książkowe, ale tutaj nie. Pan doktor powiedział, że nie, na pewno nie. Um, robili mi badanie krwi, ale to takie absolutnie podstawowe, wiecie, na tarczycę. I nie było w normie, najśmieszniejsze, ale doktor stwierdził, że musiałam mieć taki gorszy dzień i że to nie jest tak bardzo poza normą, to na pewno to nie jest to. A nigdy mi na oczy nawet nie widział ten pan, ale on wie, że to na pewno nie to i byłam u wielu innych lekarzy. Każdy mi coś tam sprawdzał, wyniki wychodziły dobre, więc stwierdzili, że jestem idealnie zdrowa i, i po prostu jeden właśnie ten pan doktor wysłał mi link do strony ze zdrową żywnością, z niskokalorycznymi <laughs> posiłkami. Po prostu śmiech na sali, jak ja do niego mówię, że ja w tym momencie jestem na diecie z dietetyczką. Ja mam wyliczone wszystkie pode mnie i ta waga ledwo co spada. A tak nie powinno być przy mojej wadze, bo ja mam naprawdę sporą wagę, to powinna lecieć na początku momentalnie, a ona po prostu stoi albo się minimalnie, a, we, a jeżeli tylko zjem coś tam poza, wiecie, to o, momentalnie jestem na plusie. I to jest już od bardzo dawna, tak naprawdę od ciąży zmagam się już z tą nadwagą i tak, wiecie, ciągle to nowe diety, nowe to, teraz jestem cały czas po prostu na liczeniu kalorii, nie chcę po prostu przytyć bardziej, więc chociaż tyle, że tą trzymam tą um, te kalorie. Teraz sobie obniżyłam, bo też oglądałam u jednej dziewczyny, u tej Satinwy właśnie, bo ona ma chyba Hashimoto, że przy osoby, jeżeli macie nad, niedoczynność tarczycy, to powinnam być na mniejszym jeszcze deficycie kalorycznym niż jak mi normalnie, normalnie sobie wyszło, więc próbuję, teraz obniżyłam sobie dwieście kalorii i zobaczymy, czy będzie jakaś, jakiś rezultat. No ale plan jest taki, że mam właśnie usta- już ta moja mama mi załatwia wszystkie badania, więc będę miała rozszerzone te właśnie badania tarczycy um, i jakiś, i mam wizytę właśnie u jakiejś bardzo dobrej um, endokrynolog, Mój syn idzie bardzo <laughs> szczęśliwy. Um, więc, a jeżeli się zastanawiam, dlaczego nie robię tutaj prywatnie, to te, te badania są mega, mega drogie. Um, w porównaniu powiem Wam, że myślałam właśnie zrobić te badania tutaj i żebym pojechała już z gotowymi wynikami, to w Polsce takie pierwsze lepsze z brzegu znalazłam, kosztowały dwieście złotych, a tutaj kosztują prawie sześćset złotych, więc różnica jest spora, więc skoro jedziemy na urlop, to wszystko porobię sobie tam, do tego muszę sobie kręgosłup sprawdzić, bo mnie strasznie boli, bo mnie stopa boli strasznie. I też lekarze nie, w ogóle nie biorą pod uwagę, że to jest od kręgosłupa, że ból się przemieszcza po całej stopie. Jeden lekarz zwala na drugiego, że w ogóle zło, dał mi złe y, badania, y, boże, badania, ćwiczenia i powinnam robić inne, te też mi nie pomagają. Pomaga mi teraz tylko odkłady zimne na stopę, jeżeli bardzo długo stoję w ciągu dnia, to jest ból po prostu masakryczny. Więc musimy, musimy po prostu lecieć do Polski. Połowa wizyty będzie u lekarza, ale e, nic z tym nie zrobimy. Jeszcze muszę oczywiście dentystę zahaczyć. E, Liam do okulisty pójdzie. E, no, no jest tak ciężko, więc czasami nawet jak mnie długo nie ma, to, czas, to po prostu przez to wszystko to też wpływ ma na moje samopoczucie. Takie mam strasznie takie ciężkie czasami dni, takie depresyjne, wiecie, przez to i po prostu nie mam ochoty w ogóle nagrywać, dlatego czasami też mnie nie ma. Um, I po prostu chcę to już ogarnąć, bo mam trzydzieści sześć lat i straszne problemy <laughs> ze zdrowiem, um, a jestem osobą aktywną jednak i ja ćwiczę cały czas, trenuję i jak najgorsze jest to, że jak, znaczy najśmieszniejsze jest to, że jak ćwiczę, to jest wszystko okej, naprawdę, i robię wszystkie treningi, nic mnie nie boli, wszystko, a, a potem już, wiecie, resztę dnia człowiek posiedzi chwilę na sofie i nie może później wstać. <laughs> Ale bardzo bym chciała to ogarnąć, więc mam nadzieję, że się uda i e, wiem, że ta choroba jest średnia ogólnie, bo to taka na całe życie, ale już wolę ją mieć i wiedzieć, co mi jest i dostać lekarstwa i żeby mi pomogło, niż żeby po prostu nikt nie wiedział, co mi jest i żebym dalej się zmagała z takimi problemami. Więc e, tak to <laughs> wygląda na ten moment, więc wszystko liczę, wszystko, co wkładam do buzi, że tak powiem. Sporadyczne tylko momenty, jeżeli idę na jakąś, wiecie, imprezę, do kogoś urodzinową, to wiadomo, że nie jestem w stanie policzyć, ale zaczęłam się bardzo ograniczać, bo przez to, że liczę kalorie, widzę, ile co ma i to jest przerażające. Na pewno przez jakiś czas też jadłam dużo za dużo, bo nie zdawałam spro- sobie sprawy, jak czasami mała rzecz miała masę kalorii i o ile za dużo ich zjadałam. Um, ale teraz już się bardziej orientuję, bo naprawdę <laughs> dalej ko- korzystam z tej aplikacji Satinva, więc tam sobie wpisuję wszystkie posiłki, jeżeli są moje, to wiadomo, na Fitatu sobie przeliczam i wrzucam te kalorie, żeby wszystko się zgadzało. Wszystko dosłownie kawy, wszystko się tam liczy. No i robię te, te treningi dalej, więc um, nie przestanę, bo mam nadzieję, że to mi jakoś pomoże. No i zobaczymy, dwa miesiące do wyjazdu, więc jeszcze muszę przebidować.
Ale no bardzo źle się ze sobą czuję, tylko dlatego to robię. E, mówię, że wolałabym się czuć dobrze, taka otyła, ale niestety, niestety się źle czuję, e, więc muszę coś z tym zrobić. Staram się, nie poddawa-, nie poddaję się nadal e, i liczę na to, że w Polsce moje problemy się rozwiążą i wtedy zaczną te kilogramy rzeczywiście porządnie spadać. E, a dzisiaj właśnie nie wiem, jak to będzie z tymi kaloriami, bo nie jestem głodna. Na pewno później sobie zrobię obiad, to Wam pokażę, bo będę robić lunch do pracy i od razu obiad zjem sobie to samo. I może, i nie wiem co jeszcze, bo chyba mi się zostanie troszkę tych kalorii. Ale teraz tylko skończę sobie te lody, albo już skończę je w ogóle w jacuzzi. Ale nie będę zmywać makijażu, podepnę włosy, żebym czasem, wiecie, nie wyszła z zielonymi z tego jacuzzi, ale Ewka powiedziała, że, że nie ma problemu, jak tam, um, wiecie, mi się ochlapała czy coś, a to musi być naprawdę dużo chloru, ale i tak je zepnę i ja tam, wiecie, nurkować nie będę, um, ale wziąłem sobie tylko szybko prysznic, um, nie będę zmywać, bo ja praktycznie zmyłam sobie makijaż, jak sobie myłam te, jak te włosy zmywałyśmy, to praktycznie wszystko naokoło mam zmyte, więc spoczko, mam tylko tak naprawdę na oczach trochę makijażu. Um, ale dobra, zbieram się, coś tam słyszę, ktoś kłapie ko mnie, dziwne, że jeszcze nie wszedł.
And black.
Idzie.
And black.
Liam! Hello! Come here.
Uh, two drinks.
You have two drinks. Mm. Do you want to say hello to everybody? To...
Hello. Hello, everybody.
Hello! Liam ma taki, o, taki ma t-shirt do pływania, bo jest ciepło.
Też kocham cię.
Też kocham cię.
I, i, uh, two drinks.
<laughs> You're so cute.
Picture.
Picture. Cheese.
Tick.
Tick. <laughs> It's so cute.
Aquarium.
Aquarium. Yeah.
I swim.
Dobra, jestem sportem, jestem wykończona, bo prawie dwie godziny pływaliśmy w kółko, goniliśmy się, więc to nie było relaksujące, ale przynajmniej się fajnie no, ochłodziłam w ciepłej wodzie, ale wiecie, co mam na myśli. Fajnie, ale jestem bardzo, bardzo głodna. Mam strasznie dużo kalorii na dzisiaj, ponieważ jadłam tylko śniadanie i te lody tak naprawdę. Miałam, widzicie, moje piękne włosy, to mam teraz takie ciemne, widać jak sprytne. Um, ale sorry, już jestem taka wymęczona, ale no dużo się działo, nie chcę przerywać vloga, bo źle wyglądam. E, co bym chciała powiedzieć? Chciałam pokazać um, Blender, co kupiłam, bo ja miałam taki, wiecie, ten taki wysoki do robienia szejków, ale ciągle mi się zatykało, jeżeli coś mrożonego tam dało, dawałam, się wkurzyłam i poszukałam właśnie takiego, chodziło mi dokładnie o tą część. Um, I znalazłam cały taki zestaw, tu mam właśnie wysokie jeszcze naczynie do blendowania, taki, wiecie, ręczny blender i do ubijania, i to mi się udało znaleźć za trzydzieści cztery funty, więc bardzo dobra cena. I teraz używam tego non-stop właśnie do lodów, czasami właśnie używam jeszcze tej, pokazywałam wam ostatnio na Instagramie właśnie. Um, I czasami właśnie używam tej, pewnie jak, pewnie też się przyda, wiecie, że nie chcecie ubijać piany czy coś ręcznie, więc bardzo się cieszę. A teraz robię obiad i będę używać tej maszyny, więc ona też tu stoi, bo często jej używam, bo będę robić takie fajne ym, klopsiki do pracy. Ostatnio robiłam, tylko robiłam z, z mięsa z kurczaka, a tutaj mam z indyka i do tego będę potrzebować jeszcze cukinię. Powinna mieć, ogóreczki będę też potrzebować tego gotowane, więc mam tutaj marchewkę i cukinię, jagódki i tylko z, z, będę ścierać te, te dwa warzywa, wymieszam z tym przyprawa, o jeszcze pietruszka w, powinna mieć pietruszka, taka wiecie, taka wiecie jaka, natka pietruszki, o tu jest, proszę bardzo, natka pietruszki i przyprawy, sól, pieprz i czerwoną paprykę dodaję i to jest takie pyszne, to jest takie soczyste w ogóle, nie suche jak zwykle mi z piekarnika wchodziło mięso. To jest z przepisu za, zarówno te lody i te pulpeciki Marta Marsia, chyba tak się wymawia jej kanał, i właśnie tam szukam też przepisów, bo ona jest dietetyczką i ma takie fajne, zdrowe podejście do diety, um, więc od niej mam przepisy, no i też od Satinwy, no i tak, wiecie, <laughs> idzie. <laughs> Więc zaczynamy robić pulpeciki.
Tak wyglądają moje klopsiki przed włożeniem do piekarnika. Wyszło mi dziewięć, ostatnio też mi tyle wyszło i to jest idealnie na trzy porcje, więc będę miała dzisiaj na obiad i na dwa dni do pracy. Um, I nie wiem, mam nadzieję, że dobrze widzicie, ale to jest ten moment, kiedy słońce jest z tej strony i tak mi strasznie tutaj odbija. I wiecie co, właśnie z tej, w tych dietach lubię to, że jest takie zachowanie, wiecie, równowagi. Można czasami coś gotowego y, też użyć. Um, ja mam dzisiaj bardzo dużo kalorii, bo mało zjadłam, więc używam i też wezmę sobie do pracy, tylko myślę, że mniej niż teraz, takie spicy potato, potato wedges, um, łódeczki to się chyba w Polsce nazywa, z Tesco, bardzo je lubię, e, więc takie dzisiaj będę miała do tego gotowce. Już mam dobrze, dużo warzyw, więc bardzo się cieszę, tam chyba sobie pomidora tylko dokroję. Um, a właśnie oglądam, e, to jest kanał właśnie tej dziewczyny, o której Wam wspominałam, gdzie jest nazwa tu? Marsia. E, właśnie wrzuciła filmik o czterech lunchboxach dwadzieścia minut. To właśnie od niej mam ten przepis i właśnie <laughs> wrzuciła nowy filmik, więc sobie obej- obejrzę. Będę miała pomysły na przyszły tydzień. No więc wrzucam teraz wszystko do piekarnika i praktycznie obiad gotowy za pół godzinki. Tak się prezentuje mój obiad. Już nie mogę doczekać, jestem taka głodna. Do tego mam kawkę, drugą dopiero dzisiaj. Um, I tak jak mówiłam, to będę miała do pracy na jutro i dokroję sobie również pomidora i może ogórka. Um, a na drugi dzień na razie sobie wrzuciłam tylko te pulpeciki, bo sobie zrobię ryż z warzywami, ale to dopiero sobie jutro zrobię na świeżo, ale wygląda to przepięknie. To jest takie dobre, musicie spróbować ten przepis, bo one są niesamowicie takie soczyste. E, ale ponieważ mam bardzo dużo kalorii jeszcze, bo w sumie mam ponad tysiąc dwieście kalorii dzisiaj zjadłam, łącznie z kawami, z wszystkim, więc wieczorkiem będziemy sobie oglądać film i zjem sobie jeszcze tylko troszkę, myślę, że i tak zostanę poniżej trochę kalorii, bo jakoś tak nie jestem głodna, jak jest upały, to normalne. Ale to są przepyszne takie chipsy, hummus chips, bardzo, bardzo dobre i na pewno zdrowsze niż takie, wiecie, chipsy, chipsy, więc czasami właśnie jak mam jakiś wieczór e, filmowy, to sobie nie całą paczkę oczywiście, tylko trochę zjadam, więc super, może jeszcze jakiegoś owocka. Do pracy sobie jeszcze wezmę em, takiego skyra smakowego jak rano i jakiegoś owoca. Więc tak wyglądał mój dzień cały <laughs> jedzeniowy dzisiaj. Kochani, mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście dzień. Ja już się będę kończyć, musimy się, wiecie, zjeść, ogarnąć e, i odpocząć, bo jutro do pracy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!